Czołem czytacze!
Cześć!
Tym razem zapraszamy Was na nasze wykonanie tagu New Year's Book Tag.
Czyli tagu noworocznego.
Tak jest. Pierwsze pytanie. Ile książek planujesz przeczytać w tym roku?
Wiecie, plany planami, tak? <laughs> Ja od no już ładnych paru lat na Goodreads na początku roku zawsze ustawiam sobie to wyzwanie czytelnicze na 50 chyba dwie książki, co daje jedną książkę tygodniowo, ale już drugi rok z rzędu nie udało mi się tego wyzwania
Zrealizować.
zrealizować. I przeczytałam chyba, nie pamiętam już dokładnie ile, ale coś około 30 paru książek w 2020 roku też, więc myślę, że będzie to około pewnie 40 do 40 książek. No zobaczymy. Ja się nie nastawiam jakoś też na liczby jakieś konkretne, po prostu będę czytać tyle, na ile będę miała ochotę, no i na ile będę miała czas przede wszystkim, także zobaczymy. A ty?
Jasne. Ja mam bardzo podobnie, w zasadzie w ubiegłych latach ustawiałam sobie 40 książek do przeczytania i też chyba jakoś nie dobiłam do tego rezultatu, gdzieś tam 30 parę czytałam.
Mhm.
Uważam, że jest to taka ilość pozwalająca na normalne życie i również inne aktywności, jak dla mnie, i że jest realna. Ale też nie nastawiam specjalnie, że muszę coś tam.
No jasne.
Nie. A myślę sobie, że nawet może będzie tych książek mniej w tym roku, bo mam takie przekonanie, że może lepiej, wiecie, tak mniej, ale <laughs> więcej jakości, żeby w tym było, jeśli się tak uda.
Jakościowo. Mhm.
Dobrze.
Drugie.
Wymień 5 książek, których nie udało Ci się przeczytać w tym roku, ale którym chciałabyś nadać priorytet w 2022.
Mhm. Ja sobie wybrałam na początku tego roku 12 takich książek i wrzuciłam je na Instagramie też, już właśnie tak wszystkie. I wybrałam sobie 4 chyba z literatury zagranicznej, 4 z literatury polskiej i 4 z literatury faktu. I na przykład z literatury faktu to są Panny z Wesela. Chciałabym przeczytać. Chciałabym przeczytać leżącą tutaj z tyłu. Sięgnę? Szybciutko. Kowalską, tą od Dąbrowskiej, Sylwii Chwedorczuk, o której już też mówiłam Wam chyba przy okazji listopada z literaturą faktu, jeszcze się za nią nie zabrałam. Chciałabym przeczytać nową książkę Sally Rooney i chciałabym, co tam mam jeszcze na tej liście, zaraz sobie przypomnę. Natalia, może teraz Ty, to ja pomyślę.
Dobrze. Ja ostatnio trochę doczytywałam właśnie takich książek, które mi zalegały.
Więc myślę, że aż 5 nie mam. Natomiast na pewno chciałabym w tym roku przeczytać wywiady Nogasia z pisarzami. Ta książka była dosyć popularna w ubiegłym roku czy latach. Natomiast odłożyłam ją w takie <laughs> miejsce w domu, że mój wzrok tam często nie pada i dlatego chyba trochę zapomniałam o niej. Natomiast myślę, że właśnie ona na pewno. Poza tym Daga kupiła kilka książek w zeszłym roku, <laughs> które również są dla mnie bardzo interesujące. Nawet tutaj z tego punktu, gdzie siedzę, widzę Niewidzialne kobiety na przykład, które tak chciałabym w końcu przeczytać na pewno. A poza tym to chyba nie ma dużo takich książek, które gdzieś tam właśnie mam takie zaległe.
Z zeszłego roku.
Nie.
Ja pamiętam, że na tej liście jeszcze mam Cudze słowa Wita Szostaka, mam też moją znikającą połowę Brit Bennett oraz Niepokój przychodzi o zmierzchu. Tak, coś chyba tak. Co jeszcze? Kajś Zbigniewa Rokity.
Widzę na Twojej półce, też bym chętnie przeczytała Apeirogona Holland McCann.
A, tak. Też ciekawa książka. Czystka to jest reportaż o Galicji Katarzyny Surmiak-Domańskiej.
Okej. To idziemy dalej. Którego gatunku chciałabyś czytać więcej?
Reportaże, zdecydowanie literatury faktu. Zresztą, jeżeli oglądaliście nasz filmik z top książkowym 2021, to ja tam wspominałam o tym, że w mojej topce nie znalazł się żaden reportaż, co było dla mnie zaskakujące. I też z tego względu, że z reguły bardzo lubię reportaże i bardzo mi się podobają, więc chciałabym na pewno czytać więcej literatury faktu i może w sumie od czystki sobie zacznę teraz.
Okej. Ja mam bardzo podobnie. Chciałabym czytać więcej reportaży oraz chciałabym czytać więcej książek autobiograficznych, ponieważ tak, jest to taki gatunek, który bardzo mi podchodzi i daje mi dużo <laughs> satysfakcji takiej czytelniczej.
O.
Rzadko też się mylę w tych wyborach. Mało jest książek właśnie autobiograficznych, które by mnie naprawdę rozczarowały. Więc te dwa. No, dobrze. <laughs> Czy jest książka, którą masz od zawsze, a którą wciąż chciałabyś przeczytać?
Na pewno i jest na pewno wiele takich książek, którą mam od zawsze.
Dajcie mi chwilę, ty masz jakąś?
Ja przeczytałam w zeszłym roku taką <laughs> książkę, którą miałam kilkanaście lat na półce i to było Wyznanie Cabré.
A, wyznaję.
Wyznaję oczywiście, tak, <laughs> tam leży, tak.
Tam leży. <laughs>
I tak naprawdę zapomniałam o niej dopiero jak Dorota Zabukowana robiła swoje podsumowanie, to mi się przypomniało, że przecież czytałyśmy je wszystkie w grupie razem. A właśnie, i przypomniało mi się, haha, mam książkę, którą muszę przeczytać, znaczy chcę przeczytać. I to jest Rozmowa w katedrze Josy.
Ach, ho, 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 pani.
Tak.
<laughs>
Czy są jacyś chętni do grupy czytelniczej Josy, do rozmowy w katedrze? Jak coś, to dajcie znać.
Ja już czytałam i tak.
Tak, właśnie, więc muszę jakoś takiego postawić w zasięgu <laughs> wzroku u siebie, żeby nie zapomnieć.
Ja mam taką książkę i to jest Słaboniowa i Z piekła duchy, którą mam już też bardzo długo na półce. Już i moja mama czytała, i Kubo ciocia czytała, bo jej pożyczyłam, a jeszcze ja cały czas do niej nie siadłam, więc myślę, że to będzie taka książka. Tylko ja mam tak w głowie, wiecie, że ja bym tę książkę chciała gdzieś przeczytać, na przykład właśnie na wakacjach, w takim domku gdzieś w lesie albo gdzieś po prostu otoczona naturą, żeby tak się wczuć po prostu w ten klimat Słaboniowej, ale zobaczymy. Może latem. Tak, lato to będzie chyba dobry moment na to.
Okej. Jakbyś miała wybrać sobie jakieś jedno słowo, które określiłoby Twoje oczekiwania wobec tego roku czytelniczą, to
No, ty?
jakość, nie ilość.
Aha. Mhm. No i wcześniej też rozmawiałyśmy o bardziej świadomych wyborach, więc może właśnie świadomość.
Tak.
No.
Tak. Żeby może właśnie nie pozwalać się tak, wiecie, zawładnąć marketingowi nowych publikacji, nowości wydawniczych, bo często właśnie tak to działa trochę na mnie, że już chcę wszystko przeczytać, co nowe, bo tak ładnie jest to pokazane na Instagramie i ładnie opisane, a często potem, może nie często, ale zdarzają się duże rozczarowania, więc chciałabym tak właśnie też bardziej do siebie wrócić, że ja na pewno chcę przeczytać tą książkę, co w niej takiego, wiecie, mnie przyciąga. I tak.
Ale jest to trudne i mam wrażenie, że jest to coraz trudniejsze.
Trudne.
No oczywiście tak, z jednej strony dlatego, że mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo pozycji, które się każdego miesiąca wydaje. I czasami tak ciężko, wiecie, jak to się mówi, rozdzielić coś tam od plew.
No, przypomnijcie mi, jak to się jest, jak idzie to przysłowie, znaczy przysłowie, no.
Ziarno czy coś?
Ziarno od plew, no!
Ziarno.
Tak. I takie mam też wrażenie czasami, że jestem taka przytłoczona i chciałabym tyle książek przeczytać i później nie wiem tak naprawdę dlaczego. I jak sięgam po jakąś książkę, to jest takie, cóż.
Tak. I ostatnia rzecz. Tak, oznacz znajomego. Czy nominujemy kogoś? Czy wszystkich chyba nominujemy?
No wszystkich nominujemy, pewnie, zróbcie ten tag, bo może macie jakieś właśnie plany czytelnicze na ten rok, chciałybyście się nimi podzielić, to piszcie.
Róbcie ten tag. Koniecznie. No. Także dziękujemy za uwagę. Pa!
Pa, pa!